Zbliżał się koniec miesiąca, a ja wciąż nie miałam pieniędzy na czynsz. Każde spojrzenie na kalendarz przypominało mi o mojej bezsilności. Wrocław tętnił życiem, festiwale rozświetlały ulice, a ja czułam się jakby w cieniu. Wydawało się, że wszyscy wokół mnie cieszyli się latem, podczas gdy ja zmagałam się z myślą o nadchodzącej dacie płatności. Pracowałam nad CV, ale nie mogłam skupić się. Każda godzina mijała, a telefon milczał. Nie miałam pojęcia, jak zdołam przetrwać kolejny miesiąc bez pracy i bez środków do życia. W głowie kłębiły mi się myśli o tym, co zrobię, jeśli nie znajdę rozwiązania. Duma podpowiadała mi, bym nie prosiła nikogo o pomoc, ale potrzeba przetrwania stawała się coraz silniejsza. Pewnego popołudnia zadzwonił telefon. Zaskoczona spojrzałam na ekran, to była oferta pracy. Uczucie ulgi przeplatało się z niepewnością. Praca w biurze wydawała się być krokiem ku lepszemu, ale nie mogłam zapomnieć o czynszu i zbliżającym się terminie płatności. Miałam nadzieję na szybki rozwój sytuacji. Kiedy już zaczęłam planować spotkanie w sprawie pracy, otrzymałam kolejny telefon, tym razem od właściciela mieszkania. Jego głos był spokojny i opanowany, ale słyszałam w nim coś więcej niż tylko chęć rozmowy o czynszu. Proponował pomoc finansową na pokrycie zaległości. Zamurowało mnie. Z jednej strony czułam ulgę na myśl o tym, że mogłabym uniknąć kłopotów z wynajmem. Z drugiej jednak pojawiły się wyrzuty sumienia i strach przed tym, co ta pomoc mogła oznaczać dla naszej relacji. Nie chciałam być postrzegana jako osoba zależna od niego. Potrafiłam zadbać o siebie sama, tak myślałam. W ciągu kilku dni zastanawiałam się nad jego ofertą. Rozmyślałam nad tym w Parku Szczytnickim podczas spaceru między alejkami pełnymi zieleni i kwiatów. Czułam zapach kawy unoszący się z pobliskiej kawiarni i dźwięki radosnych rozmów ludzi cieszących się słońcem. Moje serce było jednak ciężkie od wątpliwości. Zdecydowałam spotkać się z właścicielem mieszkania na kawę. Chciałam wyjaśnić sytuację i podjąć decyzję co do jego propozycji. Kiedy usiedliśmy przy małym stoliku na tarasie kawiarni w centrum miasta, atmosfera stała się napięta. Jego spojrzenie było pełne empatii i zrozumienia. Jednocześnie czułam narastający dyskomfort związany z tym, co mogło wyniknąć z tej rozmowy. Rozmawialiśmy o codziennych sprawach i chwilami milczeliśmy. Cisza była gęsta od niewypowiedzianych słów oraz emocji krążących między nami jak niewidzialna nić łącząca nasze losy. Kiedy nasze spojrzenia spotkały się ponownie, poczułam nagłą falę intymności. To było uczucie zarówno ekscytujące, jak i przerażające. Nie wiedziałam już, czy powinnam przyjąć jego pomoc, czy też walczyć dalej sama. Obawiałam się tego kroku bardziej niż czegokolwiek innego, co jeśli ta decyzja zmieni wszystko. Pojawiły się wyrzuty sumienia za myśli o bliskości do niego oraz strach przed konsekwencjami takiego wyboru.
Siedząc tam przy stole z kubkiem gorącej kawy w dłoniach, musiałam zdecydować, czy dam szansę tej relacji na rozwój mimo wszystkich obaw. Niepewność towarzyszyła mi przez cały czas, gdy siedziałam w kawiarni, wpatrując się w parujące espresso. Myśli krążyły wokół jego propozycji. Przede mną leżała nie tylko szansa na wsparcie finansowe, ale także możliwość zbliżenia się do kogoś, kto mógłby stać się częścią mojego życia. Wstyd jednak nie dawał mi spokoju, jak mogłam przyjąć pomoc od kogoś, kto był moim wynajmującym. Chociaż kawa była gorąca, czułam chłód w sercu. Właściciel mieszkania miał swoje powody, by mi pomóc. Może widział we mnie coś więcej niż tylko najemcę. Nasze rozmowy były pełne napięcia, a ja zastanawiałam się, czy to było tylko moje wyobrażenie, czy rzeczywiście coś między nami iskrzyło. Kiedy przyszedł do kawiarni, jego obecność sprawiła, że zapomniałam o wszystkich troskach. Uśmiech na jego twarzy był jak promyk słońca w pochmurny dzień. Zaczęliśmy rozmawiać o codziennych sprawach, ale atmosfera szybko stała się bardziej intymna. Czułam, jak serce bije mi szybciej z każdym jego słowem. Jak sobie radzisz? Zapytał nagle, a ja poczułam falę wstydu. Staram się, odpowiedziałam cicho. Ale czasami jest ciężko. W odpowiedzi skinął głową ze zrozumieniem. W jego oczach dostrzegłam coś więcej niż tylko współczucie, widziałam tam chęć pomocy i wsparcia. Przez chwilę wydawało mi się, że to wszystko mogło być prostsze. Nagle atmosfera zmieniła się na tyle, że nie mogłam już dłużej ignorować rosnącego napięcia między nami. Mimo że bałam się konsekwencji tego kroku, nie potrafiłam się powstrzymać. Pocałowaliśmy się, moment ten był zarówno zaskakujący, jak i ekscytujący. Czułam wyrzuty sumienia zaraz po tym geście bliskości. Zaraz po tym pocałunku wróciły myśli o moim czynszu i o tym, co to wszystko może oznaczać dla mnie w przyszłości. Czy to była tylko chwilowa słabość? A może początek czegoś nowego? Serce biło mi szybciej na myśl o tym wszystkim. Zdecydowałam się na spacer po Parku Szczytnickim, potrzebowałam chwili dla siebie. Otaczająca mnie zieleń i śpiew ptaków były kojącym antidotum na chaos w mojej głowie. Zastanawiałam się nad tym, co wydarzyło się w kawiarni i nad moimi uczuciami wobec niego. W pewnym momencie usiadłam na ławce i zaczęłam analizować swoje emocje. Były one skomplikowane. Z jednej strony pragnienie bliskości i wsparcia, z drugiej lęk przed utratą niezależności oraz obawa przed tym, co opowiedzą inni ludzie. Czas mijał nieubłaganie, musiałam podjąć decyzję co do przyszłości tej relacji. Co jeśli moja duma przeszkodzi mi w przyjęciu pomocy? Z drugiej strony, czy bycie blisko niego oznaczałoby rezygnację z tego, kim byłam? Po powrocie do mieszkania znów spojrzałam na telefon. Czekałam na wiadomość od niego z niecierpliwością i strachem jednocześnie.
Czy podejmie decyzję za mnie? A może to ja muszę zdecydować o naszym wspólnym losie? Mój umysł był pełen sprzecznych myśli. Pragnienie bliskości przeplatało się z lękiem przed ujawnieniem naszych tajemnic. Nie wiedziałam już sama, co czuję naprawdę. W końcu postanowiłam napisać mu krótką wiadomość. Musimy porozmawiać. Wysłanie jej było dla mnie kolejnym krokiem ku niepewności. Obawiałam się reakcji oraz tego, co miało nadejść następnie. Wysłanie wiadomości wywołało we mnie falę niepokoju. Czekałam na odpowiedź, a każda minuta zdawała się wiecznością. Zastanawiałam się, co powinnam powiedzieć, jak wyrazić to, co czuję. Strach przed odkryciem naszej relacji narastał. W końcu telefon zawibrował. Odpisał, kiedy możemy się spotkać. Umówiliśmy się w małej kawiarni w centrum Wrocławia. Miejsce to miało swój urok, z aromatyczną kawą i przyjemną atmosferą. Siedząc przy oknie, obserwowałam przechodniów, którzy zdawali się nie zauważać mojego wewnętrznego chaosu. Gdy wszedł, serce zabiło mi mocniej. Jego obecność wprowadzała do mojego życia dziwną mieszankę spokoju i niepokoju. Zaczęliśmy rozmawiać o codziennych sprawach, ale szybko rozmowa zeszła na bardziej osobiste tematy. Opowiedział mi o trudnych momentach w swoim życiu, o stratach i zawodach. Słuchałam go z uwagą, czując, jak jego słowa budują między nami most zrozumienia. W pewnym momencie nasze spojrzenia się spotkały, a ja poczułam nagły impuls. Nasze usta się spotkały. To był moment pełen emocji, lęku, ale i ulgi. Chciałam tego bliskiego kontaktu, mimo że wiedziałam o konsekwencjach tej decyzji. Po chwili oderwaliśmy się od siebie, a w moim umyśle pojawiły się nowe pytania. Czy to była tylko chwila zapomnienia? Czy mogę ufać temu uczuciu? Niepewność wróciła ze zdwojoną siłą. Obawiałam się tego, co mogłoby wyniknąć z naszego związku zarówno dla mnie, jak i dla niego. Mój umysł szukał argumentów przeciwko tej relacji. Co powiedzą znajomi? Jak zareagują inni lokatorzy? A przede wszystkim, co stanie się z moją dumą? Kiedy wyszliśmy z kawiarni, postanowiłam przejść się po Parku Szczytnickim. To miejsce zawsze dawało mi chwilę wytchnienia od codzienności. Spacerując między drzewami, próbowałam uporządkować myśli. Z jednej strony czułam potrzebę bliskości i wsparcia, z drugiej lęk przed utratą kontroli nad własnym życiem. Siedząc na ławce nad stawem, przypomniałam sobie swoje życie sprzed kryzysu zawodowego, stabilność finansową i niezależność. Teraz wszystko wydawało się chaotyczne i niepewne. W tym momencie zadzwonił telefon, to był on. Chciałem cię zobaczyć jeszcze raz, powiedział krótko. Muszę pomyśleć, odpowiedziałam ze ściśniętym sercem. Odkładając telefon, poczułam ciężar decyzji spoczywającej na moich barkach.
Nie tylko chodziło o mnie, miałam również na uwadze jego uczucia oraz naszą wspólną sytuację. Wróciłam do mieszkania i usiadłam przy stole kuchennym z kubkiem herbaty w dłoni. Myśli kłębiły się w głowie jak burzowe chmury nad Wrocławiem pełne napięcia i niewiadomej przyszłości. Kolejne dni mijały na rozważaniach nad tym wszystkim. Czy mogę pozwolić sobie na taki krok? Czy ta relacja jest wart ryzyka? W końcu podjęłam decyzję, muszę mu powiedzieć prawdę o swoich obawach. Umówiłam nas na kolejne spotkanie w tym samym miejscu. Czułam jednak narastające napięcie. Strach przed ujawnieniem naszych tajemnic stawał się coraz bardziej duszący. Gdy nadeszła chwila spotkania, serce biło mi mocno jak nigdy wcześniej. Z każdym dniem narastały we mnie wątpliwości. Spotkanie w kawiarni, które miało być kolejnym krokiem w naszej relacji, stawało się coraz bardziej przytłaczające. Z jednej strony pragnęłam zainwestować w to, co nas łączyło, a z drugiej strach przed tym, co mogło się wydarzyć, paraliżował moje myśli. Kiedy dotarłam na miejsce, zauważyłam go już z daleka. Siedział przy stoliku, z kubkiem kawy w dłoni. Jego spojrzenie było pełne ciepła, ale jednocześnie wyczuwałam w nim pewną dozę niepewności. Usiadłam naprzeciwko niego, a serce biło mi coraz mocniej. Rozmowa zaczęła się od niewinnych tematów: pogoda, plany na weekend. Jednak atmosfera szybko się zmieniła. Czy myślałaś o tym, co powiedziałem ostatnio? Zapytał nagle, a ja poczułam ukłucie w brzuchu. Nie wiedziałam, jak odpowiedzieć. Moje myśli krążyły wokół kwestii wynajmu mieszkania i mojej sytuacji finansowej. Z jednej strony pragnęłam być blisko niego, ale z drugiej czułam narastającą presję. Tak myślałam, odpowiedziałam ostrożnie. Ale nie wiem, czy to dobry pomysł. W moim głosie brzmiała niepewność. Nie musisz się niczego obawiać, powiedział spokojnie. Jestem gotów na więcej. Te słowa sprawiły, że moje serce znów przyspieszyło. Czy naprawdę mogłam mu zaufać? W mojej głowie pojawiły się obrazy przyszłości, wspólne chwile i radości, ale także lęk przed tym, co mogłoby się wydarzyć. Po chwili milczenia postanowiłam podjąć ryzyko. Umówiliśmy się na spacer do Parku Szczytnickiego. Otaczająca nas zieleń i śpiew ptaków sprawiły, że atmosfera stała się lżejsza. Rozmawialiśmy o codziennych sprawach, śmialiśmy się i dzieliliśmy wspomnieniami z dzieciństwa. Kiedy dotarliśmy nad staw, poczułam nagłą potrzebę bliskości. Spojrzał na mnie intensywnie i bez słowa przyciągnął mnie do siebie. Spędziliśmy noc razem. Te chwile były dla mnie zarówno ekscytujące, jak i przerażające.
Rano obudziłam się pierwsza. Leżałam obok niego i analizowałam swoje uczucia. Z jednej strony czułam radość i spełnienie, z drugiej niepokój o to, co przyniesie przyszłość. Zdałam sobie sprawę, że ta relacja może mieć konsekwencje nie tylko dla mnie samej. Gdy on obudził się chwilę później, spojrzał na mnie z uśmiechem i zapytał, co teraz? Nie wiedziałam nawet, jak odpowiedzieć na to pytanie. Na horyzoncie pojawiły się chmury. Nad miastem zaczynało zbierać się niebo burzowe. Czułam narastający lęk, czy nasze spotkania mogą ujrzeć światło dzienne? Co jeśli ktoś nas zobaczy? Myśli te były jak cień nad moją radością. Zdecydowaliśmy wrócić do rzeczywistości i wyjść z mieszkania. Jednak zanim zdążyliśmy opuścić lokalizację naszego schronienia, usłyszałam głośny dzwonek telefonu. To był telefon od kogoś z przeszłości, osoby związanej ze mną od lat. Nie miałam pojęcia o jej intencjach ani o tym, co może oznaczać dla mojego nowego życia. W tej chwili wszystko straciło sens. Poczułam nagłą falę paniki i strachu przed tym, co mogło nadejść. Kiedy odebrałam telefon, w mojej głowie zawirowały myśli. Osoba z przeszłości, która mogła wszystko skomplikować. Nie miałam czasu na analizowanie emocji, musiałam działać. Właściciel mieszkania spojrzał na mnie z niepokojem, zauważając, że coś jest nie tak. Zamiast odpowiedzieć, wzięłam głęboki oddech i spróbowałam się uspokoić. Kto to był? Zapytał, a jego głos brzmiał bardziej jak stwierdzenie niż pytanie. Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. Ktoś z dawnych lat. Czułam, że nasze chwile spędzone razem mogły być zagrożone przez to połączenie. Było coś w jego spojrzeniu, co sugerowało, że również czuje napięcie. Wiedziałam, że muszę wyjaśnić sytuację i jednocześnie dbać o naszą relację. Postanowiliśmy wyjść na świeżym powietrzu, aby oczyścić umysły. Spacerowaliśmy po uliczkach Wrocławia, gdzie Festiwal Kultury tętnił życiem. Kolorowe stragany i radosne dźwięki muzyki sprawiały, że otoczenie wydawało się zupełnie inne niż nasze wewnętrzne zmagania. Nagle usłyszałam szept za plecami. Ktoś rozpoznał naszą dwójkę i zaczęły się plotki. Serce mi zamarło na myśl o tym, co mogłoby się wydarzyć. Obawiałam się reakcji innych ludzi oraz tego, jak wpłynie to na naszą sytuację. Musimy być ostrożni, powiedziałam cicho, gdy przechodziliśmy obok grupy znajomych mi osób. Nie martw się, odpowiedział z determinacją w głosie. Mam plan rozbudowy mieszkania, to może być dla nas nowe początki. Jego słowa były pełne nadziei, ale nie mogłam przestać myśleć o konsekwencjach naszego związku. Czy naprawdę moglibyśmy stworzyć coś trwałego? A może wkrótce wszystko zostanie ujawnione?
Moje myśli krążyły wokół lęków i obaw. Kiedy wróciliśmy do mieszkania, atmosfera była napięta jak struna gitary przed koncertem. Każdy dźwięk wydawał się głośniejszy niż zwykle, każdy krok wywoływał echo niepewności. Usiadłam na kanapie, a on stanął przede mną z zamyślonym wyrazem twarzy. Co teraz? Zapytał w końcu. Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. Czuję się zagubiona. Zarówno ja, jak i on zdawaliśmy sobie sprawę z ryzyka tego związku, ryzyka utraty nie tylko miłości, ale także stabilności życiowej i reputacji społecznej. Każde spojrzenie w jego oczy przypominało mi o walce między dumą a potrzebą. Zdecydowaliśmy się spędzić wieczór razem, może to pomoże nam znaleźć odpowiedzi na dręczące pytania. W pewnym momencie poczułam jego bliskość i znów zaszumiało we mnie pragnienie bezpieczeństwa i akceptacji. Jednak nagle usłyszałam dzwonek do drzwi, ktoś przyszedł bez zapowiedzi. Serce mi zamarło, czy to osoba z przeszłości? Czy ktoś dowiedział się o naszym sekrecie? On spojrzał na mnie ze zdziwieniem, ja zaś byłam sparaliżowana strachem przed tym, co mogło nastąpić dalej. Przeszłość znów zapukała do drzwi mojego życia, a ja musiałam podjąć decyzję, otworzyć je czy pozostać zamkniętą w swoim świecie. Chaos w mojej głowie narastał, przyszłość stawała się coraz bardziej niepewna. Niepewność wisiała w powietrzu jak mgła nad rzeką. Właściciel mieszkania patrzył na mnie z niepokojem, a ja czułam, jak serce bije mi w piersi. Myśli o jego przeszłości i nadchodzącej eks-żonie krążyły w mojej głowie. Co to oznaczało dla nas? Czy miałam szansę na coś więcej, czy byłam tylko chwilowym przystankiem? W Parku Szczytnickim, gdzie spędzałam wiele samotnych godzin, znowu poczułam ciężar decyzji. Spacerując po alejkach, obserwowałam ludzi wokół pary trzymające się za ręce, dzieci biegające za piłką. Ich szczęście wydawało się tak odległe od mojej rzeczywistości. Zatrzymałam się przy fontannie, wsłuchując się w dźwięk wody, który koił moje nerwy. Ale nie mogłam uciec od myśli o tym, co może przynieść przyszłość. Zdecydowałam się na rozmowę. Umówiłam się z właścicielem w kawiarni w centrum Wrocławia. Miejsce tętniło życiem, zapach świeżej kawy unosił się w powietrzu, a dźwięki rozmów tworzyły przyjemną atmosferę. Gdy usiedliśmy naprzeciwko siebie, czułam narastające napięcie. Czuję, że musimy porozmawiać o tym, co nas łączy, powiedziałam z determinacją. On skinął głową, ale jego oczy zdradzały niepewność. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, odpowiedział powoli. Moja eks-żona wraca do miasta i... Zatrzymał się nagle, jakby bał się dokończyć zdanie. W tej chwili poczułam ukłucie zazdrości i strachu przed utratą tego, co zaczynało dla mnie znaczyć tyle. Czy czujesz coś do niej? Zapytałam ostrożnie. To skomplikowane, odpowiedział z wahaniem.
Mieliśmy wspólne życie i trudne zakończenie. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Moje serce biło szybciej, pragnęłam usłyszeć zapewnienie o jego uczuciach do mnie. Ale strach przed odrzuceniem trzymał mnie w ryzach. Rozmowa trwała dalej, poruszaliśmy różne tematy, ale każde słowo wydawało mi się pełne niedopowiedzeń. Czasami jego spojrzenie na mnie było pełne ciepła i zrozumienia, a innym razem dostrzegałam cień niepewności. Kiedy wyszliśmy z kawiarni i skierowaliśmy się ku Parku Szczytnickiemu, poczułam potrzebę wyjaśnienia sytuacji raz na zawsze. Muszę wiedzieć, powiedziałam stanowczo. Czy jesteś gotowy na to wszystko? Czy chcesz być ze mną? Spojrzał na mnie przez chwilę, jego twarz była zamyślona. Nie mogę obiecać niczego, przyznał szczerze. Jego słowa były jak zimny prysznic, poczułam gorycz w ustach. Z jednej strony pragnęłam go bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, ale z drugiej strony lęk przed jego przeszłością nie dawał mi spokoju. Wróciliśmy do mojego mieszkania w milczeniu. Każdy krok był ciężki od niewypowiedzianych słów i emocji wiszących między nami jak gęsta mgła. W końcu stanęliśmy przed drzwiami mojego mieszkania. Muszę to przemyśleć, powiedziałam cicho, a on skinął głową bez słowa. Zamknęłam drzwi za sobą i opadłam na kanapę. Moje myśli krążyły wokół tego jednego pytania. Czy jestem gotowa otworzyć serce na kogoś tak skomplikowanego? Musiałam podjąć decyzję, nie mogło być już odwrotu. Zamknęłam drzwi i oparłam się o nie, czując, jak serce bije mi szybciej. Myśli kłębiły się w głowie, a duma walczyła z potrzebą. Miałam przed sobą nie tylko mężczyznę, ale i całą sytuację, która mogła zrujnować to, co jeszcze mi zostało. Zastanawiałam się, czy jego obietnice są szczere, czy to tylko gra. Po chwili wahania postanowiłam wyjść na spacer do Parku Szczytnickiego. Wrocław wiosną był piękny, kwitnące drzewa i śpiew ptaków sprawiały, że świat wydawał się pełen możliwości. Jednak moje myśli były dalekie od radości. Każdy krok przypominał mi o tym, że muszę podjąć decyzję. W parku spotkałam kilka znajomych twarzy. Uśmiechali się do mnie, a ja odwzajemniałam uśmiech, choć w sercu czułam ciężar tajemnicy. Rozmowy przy kawie z przyjaciółkami były dla mnie odskocznią od rzeczywistości, ale nie mogłam przestać myśleć o tym, co wydarzyło się między mną a właścicielem mieszkania. Kiedy wróciłam do domu, zastałam wiadomość na telefonie. To była oferta pracy, coś zupełnie niespodziewanego. Moje serce zabiło mocniej na myśl o nowej szansie. Jednak zaraz potem pojawiła się inna myśl. Co jeśli ta praca nie rozwiąże moich problemów finansowych? Co jeśli znów będę musiała prosić o pomoc?
Zaczęłam pisać odpowiedź na wiadomość, ale nagle usłyszałam pukanie do drzwi. Serce mi stanęło, wiedziałam, kto to może być. Otworzyłam je powoli i ujrzałam jego twarz. Zaskoczenie zmieszało się z poczuciem winy. Mogę wejść? Zapytał cicho. Skinęłam głową i ustąpiłam mu miejsca w przedpokoju. Atmosfera była napięta, oboje czuliśmy ciężar naszych decyzji. Usiadł na kanapie naprzeciwko mnie i spojrzał głęboko w oczy. Chciałem porozmawiać, zaczął, a ja czułam dreszcz emocji. Nie wiem, co myśleć o tej sytuacji. Ja też, odpowiedziałam szczerze. Zaczęliśmy rozmawiać o tym, co nas łączy i dzieli jednocześnie. W miarę upływu czasu napięcie zaczynało opadać, czułam jednak narastający strach przed tym, co może się wydarzyć dalej. Nasze rozmowy były pełne emocji i niepewności. Nagle wyznał mi coś ważnego. Moja eks-żona wraca do miasta. Te słowa spadły na mnie jak kamień w wodzie, poczułam falę lęku przetaczającą się przez moje ciało. Co to oznacza dla nas? Zapytałam z drżeniem w głosie. Nie wiem, odpowiedział szczerze. Muszę to przemyśleć. Czas zatrzymał się w tej chwili, oboje zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że nasze życie właśnie nabrało nowego wymiaru skomplikowania. Strach przed utratą tego związku mieszał się z obawami przed przyszłością. Zdecydowałam się na krok naprzód. Musiałam zrobić coś więcej niż tylko siedzieć bezczynnie i czekać na rozwój sytuacji. Wzięłam głęboki oddech i powiedziałam, musimy ustalić nasze priorytety. On skinął głową. Widziałam w jego oczach determinację pomieszaną ze strachem. Wiedziałam jednak jedno, niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, nie mogę pozwolić sobie na dalsze zwlekanie. Wtedy usłyszałam dźwięk telefonu, to była wiadomość z ofertą pracy. Na ekranie pojawiły się słowa, czekamy na twoją decyzję. Czułam narastające napięcie. Ta oferta mogła być moim ratunkiem lub kolejnym rozczarowaniem. Wszystko zaczynało przybierać nieprzewidywalny obrót. Wszystko się zmieniło, gdy w moim telefonie pojawiła się wiadomość. Zdecydowanie nie była to zwykła oferta pracy, to była szansa na nowy początek. Mimo że czułam niepewność, nie mogłam zignorować tej możliwości. Właściciel mieszkania również miał swoje plany. Spotkaliśmy się w kawiarni, a atmosfera była napięta, jakbyśmy oboje wiedzieli, że stajemy na krawędzi. Podczas rozmowy o pracy z jego ust wydobyły się słowa, które mnie zaskoczyły. Zawsze możesz liczyć na moją pomoc. Na chwilę zapomniałam o moim wstydzie. Wzrok jego oczu był pełen zrozumienia i wsparcia. Pocałowaliśmy się, a ja poczułam, jak moje serce bije szybciej.
Miałam mieszane uczucia, z jednej strony pragnienie bliskości, z drugiej lęk przed konsekwencjami. Nie wiedziałam, co robić dalej. Każda decyzja wydawała się obciążona ciężarem moich emocji i wątpliwości. W miarę jak dni mijały, myśli o pracy stawały się coraz intensywniejsze. Może to był sposób na wyjście z tej trudnej sytuacji? Ale co zrobić z tym wszystkim, co łączyło mnie z właścicielem? Czy mogłam pozwolić sobie na takie uczucia? Pewnego popołudnia postanowiłam odwiedzić Park Szczytnicki. Chciałam przemyśleć wszystko w spokoju, otoczona zielenią i śpiewem ptaków. Spacerowałam alejkami, myśląc o tym, jak bardzo pragnę stabilizacji. Zatrzymałam się przy stawie. Widok odbijającego się nieba był dla mnie odzwierciedleniem moich myśli, piękny i jednocześnie niepewny. W tym momencie zadzwonił telefon. To była wiadomość od niego. Musimy porozmawiać, napisał krótko. Serce mi zamarło. Co mogło być tak pilne? Czyżby coś poszło nie tak? Każda sekunda oczekiwania wydawała się wiecznością. Kiedy spotkaliśmy się ponownie w kawiarni, atmosfera stała się jeszcze bardziej napięta niż wcześniej. Jego twarz zdradzała niepokój, nie potrafił ukryć emocji. Muszę ci coś powiedzieć, zaczął powoli, a ja czułam rosnące napięcie wewnętrzne. Moja eks-żona wraca do miasta, dodał po chwili milczenia. Te słowa uderzyły we mnie jak grom z jasnego nieba. Czułam narastający strach przed utratą tego, co między nami zaczynało kiełkować. Mój umysł zaczynał błądzić w stronę najgorszych scenariuszy. Nie wiem, co to oznacza dla nas, wyznał smutno, patrząc mi prosto w oczy. Nie potrafiłam odpowiedzieć, moje uczucia były skomplikowane i sprzeczne. Z jednej strony pragnęłam go przy sobie, ale z drugiej bałam się tej sytuacji i tego, co ona może przynieść. Decyzja musiała być podjęta szybko, czy mogę zaufać mu w obliczu takiej zmiany? Czy jestem gotowa walczyć o naszą relację pomimo zagrożeń? W sercu czułam ból rozdarcia między dumą a potrzebą bliskości. Ostatecznie opuściłam kawiarnię z jeszcze większym natłokiem myśli niż przedtem. Słońce zachodziło nad Wrocławiem. Piękne kolory rozlewały się po niebie niczym moje emocje chaotyczne i trudne do ogarnięcia. Nie wiedziałam już sama, gdzie leży moja przyszłość ani czy będę miała odwagę podjąć ryzyko dla tego uczucia, które zaczynało mnie pochłaniać coraz bardziej.